Dobry, witajcie kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem na temat trądziku. Trądzik jest to choroba, która dotyka w wieku nastoletnim około 80% populacji. Natomiast powyżej wieku dorastania na trądzik choruje także duża grupa społeczeństwa. Mamy różnego rodzaju trądziki i wcale nie musi być ten trądzik pospolity, tylko różnego rodzaju inne odmiany trądziku, które dotykają nas właśnie w późniejszym wieku. Z tego filmiku dowiesz się, jak sobie radzić z trądzikiem, skąd w ogóle trądzik się bierze i co można robić i jak można skórę pielęgnować w zaciszu domowym. A dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, witajcie, nazywam się Agnieszka Sikora, jestem kosmetologiem z wieloletnim doświadczeniem. Kosmetologia jest moją pasją i na tym kanale chciałabym się dzielić moją pasją. Trądzik pospolity, zacznijmy od jego definicji. Trądzik pospolity jest to choroba zapalna, jest to choroba przewlekła, która obejmuje tutaj aparat włosowo-mieszkowy. Najbardziej skupimy się na temat trądziku pospolitego, natomiast występuje ich bardzo dużo różnego rodzaju odmian i to, co dzisiaj powiem, które dotyczy trądziku pospolitego, także dotyczyć będzie większości trądzików, które występują. Jeżeli chodzi o wyleczenie trądziku, czy różnego rodzaju trądziku, czasami jest to bardzo trudne, a w niektórych przypadkach jest prawie niemożliwe. Dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie, jak sobie walczyć ze skutkami występowania tej choroby, co można robić i skąd on w ogóle się bierze. Różnego rodzaju trądziki są to chorobami, które także wpływają na naszą psychikę, na psychikę osoby, która jest chora. Dlatego pamiętajmy, aby wspierać osoby borykające się z tą przypadłością i niekoniecznie radzić im w wielu kwestiach, dlatego że na pewno większość osób, które ma trądzik, na pewno zna podstawowe zasady. Niestety niektóre odmiany trądziku będą towarzyszyć przez długi okres czasu. Jeżeli jeszcze się borykają z jakiegoś rodzaju różnymi innymi chorobami, to niestety walka z trądzikiem to jest bardzo długi proces i czasami może być naprawdę bardzo trudny do wyleczenia, tylko będziemy tutaj minimalizować, jesteśmy tylko w stanie tutaj minimalizować te czynniki, które powstają. Etiopatogeneza powstawania trądziku jest tutaj bardzo złożona i wieloetapowa. Na pewno związana jest z nadmiernym rogowaceniem mieszków przywłosowych. Okres dojrzewania to jest czas, kiedy 80% populacji dotyka trądzik pospolity. Trądzik pospolity w wyniku właśnie dojrzewania dochodzi tutaj do zwiększonej ilości androgenów, co też jest wynikiem do zwiększonej ilości produkcji łoju oraz do pogrubienia się gruczołów łojowych. Musimy także pamiętać, że zmiana składu łoju także może przyczynić się i zaostrzać stany zapalne. Za rozwój trądziku pospolitego odgrywają przede wszystkim kwasy tłuszczowe, wolne kwasy tłuszczowe, które powstają w wyniku hydrolizy nienasyconych kwasów tłuszczowych przy pomocy właśnie enzymów pochodzących z Cutibacterium acne. Od niedawna jest wprowadzana taka nazwa, wcześniej te bakterie były nazywane Propionibacterium acne. Jednak znaczenie ma również kwas linolowy. Jest on składnikiem ceramidów naskórka i odpowiada on m.in. prawidłowy rozwój i prawidłowe przyleganie korneocytów w gruczołach łojowych, w ich przewodach. Jeżeli występuje w zbyt małej ilości w ceramidach, wówczas może nasilać tutaj komedogenność, czyli powstawanie właśnie zaskórników, zdolność do zapychania się ujść gruczołów łojowych. Tak, jeżeli mamy zbyt małą ilość kwasu linolowego, może dochodzić tutaj do zaburzenia prawidłowego rogowacenia korneocytów, co może prowadzić do nagromadzenia się ich w dystalnych częściach gruczołów łojowych. No i wówczas dochodzi do zaczopowania, gruczoł łojowy powiększa się, łój nie ma możliwości wydostania się na zewnątrz i powstaje wówczas zaskórnik. Mamy różnego rodzaju tutaj zaskórniki. Takim pierwszym etapem powstawania trądziku są zaskórniki zamknięte i otwarte. I z tych zaskórników zamkniętych i otwartych tworzą się inne różnego rodzaju wykwity skóry, czy to grudki, krosty, guzki i później już bardziej zaawansowane czyste, torbiele, przeczosy, w zależności później od rozwoju i od stopnia nasilenia się zmian trądzikowych. Dlatego pamiętajmy, jeżeli występują w twojej twarzy zaskórniki zamknięte i otwarte, fajnie by było rozpocząć tutaj terapię i odpowiednią pielęgnację w domu. Co wówczas możemy robić? Jeśli pojawiają się już zaskórniki zamknięte i otwarte, to tutaj już jest tutaj sygnał, że nasza pielęgnacja nie jest prawidłowa i już powinniśmy tutaj włączyć odpowiednią pielęgnację. Można udać się już do gabinetu kosmetologicznego. Serdecznie Cię zapraszam, żebyśmy tutaj już rozpoczęli terapię, jeżeli sama nie chcesz podejmować ją na własne ryzyko, chociaż oczywiście w tym filmiku powiem, co można i od czego można zacząć w domu. Przede wszystkim bardzo ważny jest delikatny produkt do mycia buzi, taki, który nie będzie niszczył płaszcza hydrolipidowego, który będzie wpływał na prawidłowe funkcjonowanie bariery naskórka. To jest bardzo ważne, bo jeżeli będziemy mieć ochronę zewnętrzną odpowiednią, było także do takich zanieczyszczeń środowiska, fajnie wprowadzić sobie peelingi właśnie na bazie enzymów. Enzymy działają na takiej zasadzie, że trawią sobie wiązania pomiędzy korneocytami, usuwają nadmiar komórek i pomagają odblokować po części zapchane gruczoły łojowe, dzięki czemu łój będzie mógł bardziej wydostawać się na zewnątrz. Pamiętajmy, że jeżeli jesteśmy w okresie dojrzewania, to niestety podczas całego tego procesu dojrzewania może nam towarzyszyć trądzik. Nie zawsze jesteśmy go całkowicie w stanie usunąć. Możemy tylko dbać i powinniśmy dbać o to, żeby nie doprowadzić do powstania różnego rodzaju przebarwień pozapalnych, ani blizn. Usunięcie takich przebarwień pozapalnych oraz blizn jest bardzo trudne, dlatego bardzo ważne jest włączenie już odpowiedniej pielęgnacji tej domowej oraz gabinetowej, aby systematycznie usuwać niepożądane skutki trądziku pospolitego.
Oprócz odpowiednich peelingów enzymatycznych, których tutaj możemy śmiało wykonywać raz na 2-3 tygodnie, w zależności od zmian i od skóry, musimy także dbać o to, aby mieć odpowiedni produkt nawilżający. I na pewno tutaj stosujemy odpowiednie toniki nawilżające dla swojej skóry. Bardzo dobre także będzie stosowanie, w zależności oczywiście od zmian, od zaskórników, jak duża jest ilość i gdzie one występują. Można wprowadzać tutaj sobie na zaskórniki produkty na bazie delikatnych kwasów i stosujemy je zawsze wieczorem. To też jest zależne, jaki jest wiek osoby, która boryka się tutaj z tymi przypadłościami. A na dzień produkt nawilżający, odbudowujący płaszcz hydrolipidowy, najlepiej, żeby zawierał czy to na przykład ceramidy, czy nienasycone kwasy tłuszczowe, związki, które są składnikiem bariery naskórka i odbudowy płaszcza hydrolipidowego. Oczywiście bardzo ważne jest także stosowanie kremu z filtrem wówczas na dzień, żeby tutaj słońce czy promienie UV nie wpływały na tworzenie się i pogłębianie stanu zapalnego. Owszem, słońce ma działanie, jak już powiedziałam w którymś z filmików, światło UV ma działanie antybakteryjne, antywirusowe, wykorzystuje się i antygrzybicze. Wykorzystuje się go w różnego rodzaju lampach, które mają za zadanie usuwanie tych drobnoustrojów, czy tych organizmów, czy wirusów, czy właśnie wirusów. Możemy obserwować na przykład, że latem, jeżeli mamy na przykład trądzik, że nasza skóra wówczas zdecydowanie lepiej wygląda. Po pierwsze, jest ona bardziej opalona i opalenizna także powoduje, że te zaczerwienienia, grudki, krostki są mniej widoczne, a z drugiej strony natomiast ta skóra w wyniku właśnie promieniowania UVA czy UVB jest usunięta z bakterii tych, które powodują trądzik i przez to ten trądzik delikatnie wygasa. Jednak jest to tak naprawdę mylne i ten obraz nie jest właściwy. Dlaczego? Dlatego, że słońce i promieniowanie UV powoduje bardzo duże spustoszenia w naszym organizmie i tak naprawdę może zewnętrznie dochodzić do wyciszenia tego trądziku, ale wewnątrz jest zwiększony stan zapalny, wytwarza się zdecydowanie większą ilość wolnych rodników, niszczy się kolagen, elastyna, glikozaminoglikany. Dość, że dochodzi do szybszego przyspieszenia starzenia się naszej skóry, to tak naprawdę po przestaniu występowania tych promieni, po przestaniu się opalania, trądzik może się jeszcze bardziej zaostrzać. Ze skórników mogą powstawać różnego rodzaju inne wykwity skórne. One poprzedzają każdy kolejny wykwit o około 8 tygodni, dlatego jeżeli już występują pierwsze objawy, bardzo fajne jest tutaj zaczęcie i rozpoczęcie odpowiedniej terapii. Różni się zaskórnik zamknięty i otwarty. Zaskórnik zamknięty to jest taki zaskórnik, gdzie dochodzi do poszerzenia się przewodu gruczołu łojowego i on jest przykryty naskórkiem.
Natomiast zaskórnik otwarty jest to zaskórnik, gdzie dochodzi do poszerzenia ujścia gruczołów łojowych. Taka czarna kropeczka na górze jest to efektem utlenienia się keratyny oraz zanieczyszczeń, które znajdują się na naszym naskórku. Cutibacterium acne, czyli wcześniej właśnie Propionibacterium acne, u osób właśnie z trądzikiem jest zwiększona ich ilość. No i nie do końca to jest prawda. Poprzez przeprowadzenie mnóstwo badań obalono tą tezę. I co się okazało? Okazało się, że nie główną przyczyną jest Cutibacterium acne trądziku. Faktycznie jest to średni czynnik, który może wpływać na zaostrzenie się zmian, ale natomiast zauważono, że zarówno osoby ze zdrową skórą, skórą ze trądzikiem, posiadają zarówno tą bakterię. Jest to bakteria naszego mikrobiomu skóry. Jest to główna bakteria, która występuje właśnie w aparacie gruczołu mieszkowo-łojowego. Pokazano właśnie, że trądzik może być wywołany, jest często wywołany przez bakterię, a dokładnie przez konkretny szczep z tej rodziny właśnie bakterii, do którego należą filiotypy IA1. Z kolei same Cutibacterium acne pośrednio działa na zwiększenie się zmian zapalnych i trądziku i tak jak już powiedziałam powyżej, dlatego że produkuje on enzymy, które są niezbędne w przypadku hydrolizy do powstania kwasów tłuszczowych z trójglicerydów, które są składnikiem łoju w gruczołach łojowych. I także on będzie tutaj wpływał na aktywację układu odpornościowego, ta bakteria, dlatego w wyniku właśnie produkcji tych enzymów dochodzi do pobudzenia układu odpornościowego i wykazują, że zarówno wpływa na pobudzenie zarówno wrodzonej, jak i nabytej odpowiedzi immunologicznej. Wiemy już o tym, że okres dojrzewania jest to taki dość trudny okres, dlatego że tutaj ta praca gruczołów łojowych, ta praca hormonów, żanie się tych gruczołów łojowych, zwiększona ilość i zmiana łoju wpływa na zaostrzenie się zmian zapalnych. Dodatkowo faktycznie mogą tworzyć się tutaj, występują tu także bakterie, które właśnie do rodziny Cutibacterium acne, które będą faktycznie wpływały tutaj na zwiększenie rozwoju trądziku. Ale mamy, tak jak już powiedziałam, różnego rodzaju trądziki. I oprócz właśnie tutaj androgenów, także do zaostrzenia zmian trądzikowych, oprócz androgenów mają wpływ zarówno prolaktyna, jak i progesteron. Estrogeny natomiast działają na zasadzie sprzężenia zwrotnego i hamują wydzielanie gruczołów łojowych. Dlatego też bardzo często mężczyźni mają zdecydowanie cięższe odmiany trądziku pospolitego niż na przykład kobiety. Wiemy także, że na wpływ wydzielania androgenów mają także posiłki, jakie jemy, dokładnie produkty, które będą zwiększać wydzielanie gruczołów łojowych. Zarówno niedobory pokarmowe także będą wpływały na ostrzenie sobie zmian zapalnych naszej skóry oraz przewlekły stres. W niektórych przypadkach nawet krótkotrwały stres może mieć negatywny wpływ i na pojawienie się długotrwałych stanów zapalnych. Podobnie jest z niektórymi produktami nabiałowymi, a szczególnie na przykład z krowim mlekiem. Zawiera on różnego rodzaju Substancje biologicznie aktywne i na przykład tutaj taki transformujący czynnik wzrostu. Oprócz tego zawierać także może prohormony, czy wspomniany już wcześniej insulinowy czynnik wzrostu. TGF-beta jest natomiast czynnikiem, który kontroluje tutaj różnicowanie, śmierć i rozwój komórek, utrzymywanie się zwiększonego stężenia zarówno insuliny, jak i insulinowego czynnika wzrostu. Nasila tutaj zwiększenie syntezy androgenów. No i jeżeli zostanie znowu nasilony tutaj powstawanie androgenów, kółeczko nam się zamyka i mamy znowu tutaj zwiększoną ilość stanów zapalnych. Bardzo często też mówi się, że kiszonki są bardzo zdrowe i owoce leśne i faktycznie one są zdrowe, tylko niestety w przypadku różnego rodzaju chorób, jak na przykład tutaj w przypadku trądziku, histamina także ma nadmiar histaminy występujący w naszym organizmie, także przyczynia się do zaostrzenia stanów zapalnych. No i musimy przypomnieć, że histamina zostaje, jej zwiększona ilość może być wpływem różnego rodzaju czynników, więc tutaj musimy znaleźć odpowiednią przyczynę. Dlatego tak bardzo ważne są badania laboratoryjne. Jak przychodzicie do mnie tutaj z różnego rodzaju problemami skóry, zawsze zaczynam właśnie od diagnostyki laboratoryjnej. Musimy znaleźć przyczynę, co się dzieje w naszym organizmie, dlaczego dany czynnik występuje, dlaczego na przykład ten trądzik występuje, jakie jest jego źródło. Zdecydowanie łatwiej jest tutaj rozpocząć odpowiednią i prawidłową terapię. Pamiętajmy również, to też już mówiłam w poprzednich filmikach, że stężenie witaminy 3 też jest bardzo ważne. Między innymi właśnie na sebocytach znajdują się receptory dla witaminy D3, czyli jeżeli mamy tutaj odpowiednie stężenie witaminy D3 w naszym organizmie, także ilość tej pracy gruczołów łojowych będzie tutaj bardziej wyrównana. W przypadku różnego rodzaju trądzików mamy tutaj do czynienia z różnego rodzaju właśnie wykwitami. Można je podzielić na pierwotne i wtórne. Do pierwotnych właśnie zaliczamy zaskórniki, zarówno te zamknięte, jak i otwarte. Wtórne powstają między innymi z tych zaskórników właśnie pierwotnych. No i tutaj mamy grudki, krosty, torbiele, czysty, guzki, przeczosy i nadżerki. Pamiętajmy, że nasilanie trądziku oprócz tych czynników, które tutaj wymieniłam, niestety jeżeli mamy podłoże genetyczne, badania także pokazują, że osoby, u których już wcześniej był zlokalizowany trądzik, mają zdecydowanie większe tendencje do powstawania i faktycznie ten trądzik powstaje u osób, które mają podłoże właśnie genetyczne. Ale pamiętajcie, że zawsze genetyka, zawsze ten czynnik genetyczny jest, ale zawsze to, co zrobimy dla siebie, będzie tutaj mogło wpłynąć na zminimalizowanie skutków ubocznych albo nawet w niektórych przypadkach go całkowite wyleczenie, chociaż tak jak mówię, w niektórych chorobach albo w niektórych przypadkach całkowite wyleczenie jest trudne, bo można na przykład trądzik wyciszyć sobie na pewien okres czasu i on niestety po jakimś czasie może wrócić. Tak samo jeżeli na przykład lekarz decyduje się podać Wam izotretynoinę, takie przypadki, że faktycznie dochodzi do wyleczenia całkowicie trądziku, ale jednak po jakimś czasie może on po prostu wrócić. I może być to oczywiście inna odmiana trądziku, różnego rodzaju. Jeżeli mamy tendencję w sobie do jakichś zaburzeń, czy do jakiejś choroby, to niestety ten trądzik może gdzieś tam po prostu cały czas się przez całe nasze życie przechadzać. Mogą być lata, gdzie w ogóle go nie będzie, później może delikatnie się zaostrzać, no i cały czas trzeba tutaj odpowiednio kontrolować i dbać o swoją skórę. O tym, że to już na pewno wszyscy wiedzą, oczywiście powtórzę to w tym filmiku, że do zaostrzania zmian zapalnych także jest i palenie papierosów, i picie alkoholu, nieunormowany rytm dobowy, brak snu, nadmierny permanentny stres, nawet czasami w niektórych przypadkach krótkotrwały stres także może i wytwarzać tutaj i przyczyniać się do stanów zapalnych, niehigieniczny tryb życia, różnego rodzaju używki i różnego rodzaju choroby, czy na przykład też trądzik może być wynikiem źle dobranej pielęgnacji. Mamy trądzik kosmetyczny, który jest wynikiem stosowania różnego rodzaju kosmetyków, albo który powstaje w wyniku produktów, w których pracujemy. Na przykład osoby, które pracują w różnego rodzaju fabrykach, gdzie mamy do czynienia z farbami, czy z jakimiś pochodnymi ropy naftowej, czy na przykład u niektórych fryzjerek trądzik także może być wynikiem, co będzie tutaj ciekawe, stosowania lakierów do włosów. One także mogą tutaj zapychać gruczoły łojowe, przedostają się do naszej skóry i też mogą tutaj powodować i zaostrzać trądzik, różnego rodzaju trądzik, bo może to być także trądzik hormonalny, który jeszcze pod wpływem czynników zewnętrznych może zostać jeszcze bardziej pogłębiony. Dlatego odpowiednia pielęgnacja, jeżeli zaczniecie u siebie już obserwować, to zapraszam serdecznie na konsultację i będziemy tutaj sobie razem pracować. Dobrze, a co możecie teraz sami w domu sobie zrobić? Pamiętajcie, że tak, suplementacja jak najbardziej, bo o to też mnie często pytacie i jest to teraz dość bardzo modny temat. Każdy chce się suplementować, mnóstwo jest wiedzy, czy nasze produkty są bogate w substancje odżywcze, mineralne i witaminy, czy jednak mamy te gleby wyjałowione i faktycznie tych substancji jest bardzo mało i należy się suplementować. No tutaj na ten temat nie będę się wypowiadać, dlatego że ta dyskusja mogłaby naprawdę trwać bardzo długo i myślę, że moglibyśmy podawać argumenty za i przeciw w każdym kierunku i dalej doszlibyśmy do zera. Każdego tutaj zostawiam w tym temacie według swojej wiedzy, ale na temat suplementów opowiem tak, że uważam, że one są potrzebne tylko wtedy, kiedy faktycznie badania laboratoryjne pokazują, że mamy ich braki. W przypadku trądziku jest to choroba, więc tutaj jeżeli mamy badania, to bardzo często są potrzebne różnego rodzaju suplementy, więc wtedy dobieramy je tutaj indywidualnie, na co można jeszcze zwrócić uwagę w gabinecie kosmetologicznym i podchodzimy do tego właśnie indywidualnie. Nie mogę tutaj i nawet nie chcę tutaj przed kamerą dla Was powiedzieć, jakie suplementy należy łykać, dlatego że czy na przykład mogę powiedzieć ogólnikowo, że na przykład w przypadku trądziku bardzo fajnie sprawdzają się tutaj na przykład laktoferyna, bardzo fajnie sprawdza się cynk, witamina C, odpowiednia ilość witaminy D3, Ale pamiętajcie, że są różnego rodzaju trądziki i każdy jest w innym wieku, każdy pracuje w innej pracy, nie ma dwóch takich samych skór, nawet dwóch takich samych organizmów i nie dla każdego te suplementy będą, więc tutaj w wyniku właśnie rozmowy i różnych czynników zewnętrznych jestem w stanie dokładnie powiedzieć, które suplementy można tutaj odpowiednio sobie stosować. Myślę, że w przypadku trądziku trzeba tutaj dbać odpowiednio o to, żeby zawsze przecierać buzię czystymi ręcznikami. I możemy tutaj używać zarówno ręczniki jednorazowego użytku, czy tak jak ja mam ręczniki przeznaczone stricte do twarzy, ręcznik na jeden dzień, po prostu na zmianę po prostu biorę całym 10 i nic, mam na cały kolejny tydzień. Wycieram buzię, tylko buzię tymi ręcznikami rano i wieczorem i daję do prania. Więc w przypadku trądziku jak najbardziej pamiętajcie o tym, żeby wycierać buzię czystymi produktami. Drugim czynnikiem, który jest bardzo ważny, pamiętajmy, że nie myjemy agresywnymi środkami. Fajne są faktycznie żele na bazie kwasów do skór takich z trądzikiem mocniejszym, więc jak najbardziej, ale jeżeli już używamy kosmetyki na bazie kwasów w produkcie myjącym, także nie używajmy toników w bazie kwasów. Nie szalejcie za bardzo z kwasami w całej swojej pielęgnacji, no chyba że kosmetolog Wam troszkę inaczej ułoży, bo on wtedy jest bardziej w stanie ich dogłębnie ułożyć tą pielęgnację. Ale jak najbardziej żel na bazie kwasów, czy to kwasu migdałowego, czy azelinowego jest jak najbardziej ok. Natomiast masz początki trądziku i masz takie zaskórniki zamknięte i otwarte, o których mówiłam, to lepiej będzie stosować produkty delikatne, które nie będą niszczyć płaszcza hydrolipidowego. To fajne jest Physiological Gel z Bandi, on tutaj się zaraz pojawi. Trzy produkty, które możecie kupić sobie w drogerii, które także będą, one się zaraz tutaj powyświetlają, które będą jak najbardziej tutaj dobre i też możecie sobie je kupić w przypadku skóry trądzikowej. Pamiętajmy, aby na dzień stosować produkty, które odbudowują płaszcz hydrolipidowy i będą dbać o to, żeby nie, bo często skóry trądzikowe są bardzo mocno przesuszone, żeby tutaj nie narażać jeszcze, nie dość, żeby ta woda nie uciekała z naszego naskórka, to żeby jeszcze nie narażać na czynniki środowiska zewnętrznego i jeszcze bardziej nie zaostrzać zmian poprzez pogłębianie problemu poprzez jakieś inne czynniki zewnętrzne. Więc produkty na bazie ceramidów, nienasyconych kwasów tłuszczowych i w przypadku skór trądzikowych jak najbardziej zalecam stosowanie toniku. Jeżeli używany produkt na bazie kwasów w tej pierwszej części, to tutaj jak najbardziej rekomenduję, aby bardziej postawić na nawilżanie. No i tutaj też pojawią się, tutaj pokażę Wam także dwa toniki, które jak najbardziej będą się tutaj sprawdzały i bardzo fajny jest na przykład Bandi SOS z mikrobiomem. On zarówno jest bardzo fajny dla skór wrażliwych, dla skór z trądzikiem różowatym, jak jest też dobry dla skór właśnie z trądzikiem, czy tutaj ze skórnikowym, grudkowo-krostkowym, nie w jakiejś bardzo dużej tutaj fazie. I pamiętajmy później, w zależności od tego, jaki mamy rodzaj trądzików, więc tutaj jest mi ciężko doradzić, jakiego kremu macie używać, czy jakie serum, dlatego że tutaj podchodzę do tego bardzo indywidualnie. Mogę Wam podać kilka różnych produktów i serum, i kremów, które sprawdzają się dla osób z trądzikami, tylko tak jak mówię, jest dużo różnych odmian i każdy jest inny. I tutaj niestety będzie się to w większości przypadków różniło. Może się zdarzyć tak, że ułożę daną pielęgnację bardzo podobną albo wręcz taką samą do dwóch osób, ale wtedy po prostu już pracuję na tych skórach i wtedy wiem, dla kogo mogę co polecić. Oczywiście polecę Wam tutaj trzy kremy, które możecie sobie na noc stosować oraz sera, które możecie też sobie stosować, tylko tak jak mówię, jestem w stanie powiedzieć, że dla Twojej skóry ten produkt będzie dobry, dlatego że skóry nie widziałam, nie pracowałam na niej, więc zdecydowanie łatwiej mi jest dobrać to indywidualnie. Pamiętajmy, że krem z filtrem jak najbardziej jest must have, cały rok musimy go stosować, dlatego że promienie słoneczne są do nas cały rok. Pamiętajcie także o zdrowej, zbilansowanej diecie, starajcie się unikać, jeżeli macie zmiany zapalne, unikać tych produktów na bazie mleka krowiego, można zastąpić to naprawdę różnego rodzaju fajnymi produktami. Patrzcie na te produkty, które są z wysokim indeksem glikemicznym. Chcę też jeszcze powiedzieć, że jeżeli jesteście zdrowi, jeżeli przechodzicie różnego rodzaju badania i nie wychodzą Wam żadne alergie pokarmowe, nietolerancje pokarmowe, nic się tutaj nie dzieje, to faktycznie można jeść większość produktów, albo nawet, no nie mogę powiedzieć, że wszystkie, bo słodycze nie są zbyt dobrym produktem do jedzenia, ale pamiętajmy, że jesteśmy ludźmi i wszystko w granicach rozsądku, w racjonalnych ilościach, no nie będzie dla nas jakoś bardzo szkodliwe, więc od czasu do czasu jakiś kawałek czekolady, myślę, że też się nic nikomu nie stanie. Jeżeli mamy nietolerancję czy alergię, no to musimy wtedy unikać danych produktów. W przypadku trądziku jak najbardziej dieta nie bogata w produkty o wysokim indeksie glikemicznym, tylko bardziej nastawiamy na te z niskim i średnim indeksem glikemicznym. Pamiętajcie o tym, że też odpowiedni czas myjemy naszą buzię. To nie może być tylko takie przemycie, tylko że krem z filtrem też utrzymuje się długo na naszej skórze, więc co najmniej około minuty myjemy naszą skórę tym delikatnym produktem. Nosicie makijaż, to zawsze na początku używamy płynu micelarnego, a później właśnie wymywamy pozostałości żelem do mycia twarzy. Myślę, że chyba wszystko powiedziałam o takiej pielęgnacji, którą możecie sobie zrobić tutaj w domu. Opowiedziałam, skąd bierze się trądzik, dlaczego jest on tak trudny do usunięcia i nie jest to niestety sprint, więc 3 zabiegi raczej nie sprawdzą się. Faktycznie mam klientów, gdzie po Pół roku mamy bardzo fajne efekty i faktycznie dochodzi do wyleczenia tego trądziku. Jednak on gdzieś tam za jakiś czas może po prostu powrócić. Są osoby, które zostały wyleczone z trądziku i przez długi czas im nie wraca, ale nie mówię, że kiedyś pod wpływem różnych czynników może po prostu wrócić. Pamiętajcie, że nasz organizm dąży do homeostazy, jesteśmy całościowi, więc jeżeli występują jakieś zmiany na naszej skórze, to musimy szukać wewnątrz, co jest przyczyną tego, czy mamy jakieś inne problemy jelitowe na przykład. Bardzo często jelita pokazują nam, nasza skóra pokazuje nam to, co nam dzieje się wewnątrz naszego organizmu i wewnątrz jelit, więc obserwujmy siebie, kochajmy siebie i bądźmy dla siebie najważniejsi, darujmy sobie to, co jest najważniejsze, czyli róbmy sobie to, co jest najważniejsze, czyli ten czas dla siebie, bo jesteśmy osobą, z którą żyjemy najwięcej i spędzamy z nią 24 godziny na dobę. Także, kochani, tyle na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć, pa!